Hej, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem czytelniczym stycznia. I na początek chciałam się trochę wyjaśnić, ponieważ na Instagramie w zeszłym tygodniu pytałam Was, czy chcielibyście ten filmik zobaczyć jakoś w weekend, ale okazałam się <laughs> straszną ciamajdą i zapomniałam zupełnie o tym, że miałam urodziny w sobotę. Więc sobota była ciasno zaplanowana, a w niedzielę wypadła nam wycieczka do Skarżyska, do rodziny mojego chłopaka. I w ten sposób weekend został cały zagospodarowany i nie miałam czasu nagrać tego filmu, żeby go właśnie w weekend wrzucić. W takim razie, w tym wypadku bardzo Was przepraszam za całe to zamieszanie, no a film pojawia się planowo, czyli w środę. Swoją drogą zastanawiam się nad tym, czy nie zacząć nagrywać też filmów częściej, żeby na przykład zamiast czterech miesięcznie, czyli jednego w każdym tygodniu, pojawiało się ich na przykład sześć w, w miesiącu. Dajcie nam znać w komentarzu, co myślicie, czy chcielibyście oglądać treści na tym kanale trochę częściej. No a ja też się pozastanawiam, co z tym zrobić. Tymczasem przejdźmy już do rzeczy, czyli podsumowanie czytelnicze. Pierwsza sprawa to to, że w tym miesiącu wydawało mi się, że przeczytałam bardzo mało książek. I faktycznie fizycznych książek przeczytałam mało, ale bardzo dużo słuchałam audiobooków. Pierwsza pula audiobooków to dwa e, tomy, czyli w zasadzie tom drugi i tom trzeci z trylogii Ukryta sieć Jakuba Szamałka. Opowiadałam Wam o tej trylogii w osobnym filmie, nagrałam całą osobną recenzję, więc tutaj nie będę się powtarzać i po prostu podlinkuję Wam w karcie, no i w opisie na dole e, tę osobną recenzję tej trylogii. Tak na szybko powiem, że polecam, jest naprawdę godna uwagi, ale trochę więcej o wadach i o zaletach dowiecie się właśnie z osobnego filmu. Drugą pulą audiobooków były książki Katarzyny Bereniki Miszczuk, seria Kwiat Paproci. Sięgnęłam po nie zupełnie impulsywnie. Styczeń był dla mnie bardzo ciężkim miesiącem, musiałam uśpić mojego ukochanego kota. I potrzebowałam czegoś, co zajmie moje myśli, co gdzieś mnie oderwie od rzeczywistości i po prostu będzie lekkie, przyjemne i wciągające, nie zostawiające jakichś śladów na psychice. No i właśnie wybór padł na cykl Kwiat Paproci. Słyszałam kiedyś co nieco o Szeptusze, czyli właśnie o pierwszym tomie, no i właśnie dlatego zdecydowałam się sięgnąć po tę książkę w formie audiobooka. Była dostępna po prostu w, w ramach abonamentu Empik Premium, no i zaczęłam słuchać. Byłam zupełnie nieświadoma, że jest to romans <laughs> i całe szczęście tego romansu tam nie ma aż tak dużo, bo to jest ta część tej książki, która mi trochę przeszkadzała, a przynajmniej w pierwszym tomie. A co mogę powiedzieć Wam tak ogólnie na temat książki, no bo tego jeszcze nie zrobiłam?
Pomysł na fabułę jest bardzo oryginalny, ponieważ założenie jest takie, mamy współczesną historię, ale w realiach, kiedy Polska nie przyjęła chrztu. Więc mamy tą re- religię, nazwaliśmy ją dzisiaj pogańską, czyli bóstwa typu Swarożyc, Swaróg, Weles, Perun. To wszystko właśnie w tej, w tej książce się tutaj miesza. Peruna akurat w książce nie ma. Wracając, czyli współczesna historia, ale osadzona w realiach um, pogańskich. Więc coś bardzo oryginalnego. Książka to jest naprawdę czytadło. To jest zupełne czytadło, to jest, niektórzy by nazwali to guilty readem. Ja chyba nie chcę używać tego określenia. To jest po prostu coś, co można przeczytać z łatwością, z lekkością dla przyjemności. Z wad tej książki to na pewno niektórzy mogą mieć problem z główną bohaterką, czyli z Gosławą, czyli z Gosią. Ona momentami jest bardzo naiwna, jest taka <laughs> lekko irytująca i taka wręcz głupiutka, chociaż mam wrażenie, że mi to jakoś szczególnie nie przeszkadzało. Momentami się łapałam za czoło, zastanawiałam, matko, jak to? Ale tak w dłuższej perspektywie to się trochę zmieniało, miało też swój urok, więc do przeżycia. Drewniany wątek romantyczny w pierwszym tomie to <laughs> było coś strasznego, ale jeszcze da- dało się przeżyć, bo no, tak jak mówię, cała książka była lekka i przyjemna i naprawdę wciągająca, mimo tego, że właśnie takie czytadło. Dla mnie też miała dodatkowy plusik. Dalsza część mojej rodziny pochodzi właśnie z Bielin. Bieliny to jest wieś, która jest opisana w tej książce jako miejsce, gdzie Gosia, czyli nasza główna bohaterka, odbiera praktyki jako szeptucha. Więc to miało gdzieś dla mnie swój urok, bo kiedy byłam dzieckiem, no to właśnie w tych Bielinach jechałam do takiego dalszego, dalszego wujka zbierać truskawki, ponieważ właśnie wuj ma tam pole truskawek. Więc też to było gdzieś takie pocieszne przeczytanie o tej wsi od tej strony. Wydaje mi się, że całkiem dobry research zrobiła autorka tej książki, co też jest sporym plusem. No i to, co jest najważniejsze dla mnie, jako dla osoby, która jest zafascynowana tymi wierzeniami Słowian i tą kulturą słowiańską, to to, że to jest książka popkulturowa, tutaj nie ma co ukrywać, która bardzo przybliża te tematy. I dzięki właśnie takim pozycjom ludzie coraz bardziej się interesują tymi swoimi korzeniami, wierzeniami słowiańskimi i poszerzają swoją wiedzę. I uważam, że to jest bardzo duża wartość i dlatego ta książka po prostu jest godna polecenia. Bo z jednej strony jest relaksująca, jest lekka i przyjemna, ale też inspiruje nas do poszukiwania wiedzy, do jakiegoś zgłębiania tematów, które tak naprawdę otaczają nas Chociażby tak trochę podskórnie. Czasem nie zdajemy sobie sprawy z niektórych przesądów. Więc to jest naprawdę duży plus. No, tylko że <laughs> nie skończyło się na tej jednej książce, czyli na Szeptusze, bo przesłuchałam wszystkie cztery książki z tego cyklu, a w zasadzie te cztery z głównego cyklu, bo wiem, że jest jeszcze taki tom zero pół, który opowiada o mm, historii Jagi właśnie w Bielinach, jak to ona została szeptuchą. Jaga, bo tego jeszcze nie powiedziałam w filmie, Jaga to jest mentorka, czyli ta szeptucha, u której nasza główna bohaterka odbiera praktyki. Jest to świetna postać, tego jak jest momentami ironiczna, jak, jak jest sprytna i z jaką dozą humoru jest wykreowana, to jest naprawdę na plus. To jest coś, co mi się bardzo podobało. Ale może opowiem Wam też co nieco o tych pozostałych tomach. No właśnie, przesłuchałam wszystkie cztery. Przez to, że przesłuchałam je na przestrzeni jednego miesiąca, to one nieco zlały mi się w całość, więc nie pamiętam tak bardzo dokładnie różnic między tomami. Pamiętam, że właśnie w drugim tomie, czyli Żercy, było trochę więcej akcji. Wątek romantyczny nie był już taki toporny, taki drewniany i kwadratowy, jak ja to lubię określać. Było go też trochę więcej, co niektórych może drażnić, no ale właśnie, był trochę mniej nieznośny, więc coś za coś. Bardzo dużo akcji, bardzo takiej wartkiej akcji. I domknięcie wątku kwiatu paproci, z którym mieliśmy, z którym mamy do czynienia w nazwie całej serii. Trzeci tom, czyli um, Żerca, był chyba tom, który spodobał mi się najmniej. Tutaj pojawia się właśnie tytułowy Żerca, nowy w Bielinach. I szczerze powiedziawszy nie pamiętam, co się działo z całą akcją w tym tomie. No tak jak mówię, po prostu wszystko mi się gdzieś zlało. I czwarty tom, czyli Przesilenie, miał dużo uroku w sobie. Może to rozwiązanie akcji nie było jakieś bardzo satysfakcjonujące, ale było akceptowalne, więc okej, okay, do przeżycia. I to, na czym się złapałam, to to, że te postaci były bardzo dobrze wykreowane i te relacje z bohaterami książki. A to dlatego, że kiedy kończyłam słuchać czwartą część, to złapałam się na tym, że bardzo chętnie wysłuchałabym dalszej historii właśnie tych postaci, co się stało dalej z ich życiem, jak właśnie się to potoczyło po tym rozwiązaniu. A to świadczy o tym, że jest trochę niedosytu zostawionego.
Gdzieś autorka pobudziła we mnie jakąś ciekawość i no właśnie zawiązały się te relacje, że miałam jakiś osobisty stosunek do, do bohaterów tej książki. Mimo tego, że to czytadło, to myślę, że jest naprawdę godne polecenia właśnie na takie momenty, kiedy potrzebujecie czegoś lżejszego. Kolejny audiobook, który przesłuchałam w styczniu, to książka autorstwa Piotra Stankiewicza, dwadzieścia jeden polskich grzechów głównych. A w zasadzie nie przesłuchałam, bo jest to D N F, czyli książka, której nie skończyłam. No i tutaj muszę się wytłumaczyć, bo tak jak weszłam sobie na różne portale i posprawdzałam opinię o tej książce, to cieszę się dużą popularnością. A dlaczego mi się nie spodobała? Przy pierwszych rozdziałach miałam wrażenie, że to jest coś bardzo trafnego, bardzo takiego celnego, coś, z czym się zgadzam, jest jednocześnie ciekawy sposób napisane i nie jest super oczywiste. Ale przy każdym kolejnym rozdziale miałam wrażenie, że to jest takie malkontentstwo, że to jest narzekanie dla samego narzekania, że część z tych narzekań jest jakby sprzeczna, że z jednej strony autor mówi o jakichś cechach i narzeka, że jesteśmy tacy i owacy, a z drugiej strony mówi o, o czymś, co, jest, co stoi w zupełnej sprzeczności z tym, o czym mówił przed chwilą. I to, jak dużymi uogólnieniami posługuje się autor, jest czymś bardzo męczącym. I ja nie potrzebowałam czegoś tak negatywnego, czegoś takiego tendencyjnego w tym momencie mojego życia. Może to właśnie była kwestia do, doboru lektury do jakiegoś stanu świadomości, w jakim się znajdowałam w tym momencie, ale hmm, chyba też po prostu dojrzewam do, do takiego momentu w swoim życiu, że nie mam ochoty słuchać narzekań, a szczególnie narzekań, które do niczego nie prowadzą. Nie rajcuje mnie to, nie widzę jakiegoś większego sensu czy rozwoju, który za tym idzie. No i dlatego odłożyłam tę książkę. Jeśli czytaliście ją albo słuchaliście jej w audiobooku i macie inne zdanie i chcielibyście mnie przekonać, dlaczego ona jest taka dobra, bo naprawdę ciężko jest mi zrozumieć fenomen tej książki, to dajcie mi znać w komentarzu albo napiszcie do mnie właśnie na Instagramie albo na, na Facebooku. Ja sobie bardzo chętnie podyskutuję na temat tej książki, no bo chciałabym zrozumieć, skąd ten jej fenomen. A przechodząc dalej, mam dwie fizyczne książki. Pierwsza z nich to Wiedźmin, czyli Andrzej Sapkowski, konkretnie tom Czas pogardy. Kiedy mówiłam o niej w T B R-ze, to powiedziałam coś takiego, że, że jeśli dobrze pamiętam, to jest ten tom, który mnie gdzieś zmęczył, kiedy czytałam Wiedźmina za pierwszym razem.
I faktycznie jest to ten fragment, który tak mnie męczył, ale przy, tej, przy tym drugim podejściu nie było tego efektu aż takiego zmęczenia. To nie jest chyba zbyt duży spoiler, tak mi się wydaje. Um, nie, to nie jest spoiler. Tak więc powiem Wam. Jest tutaj taki moment, kiedy Ciri e, ląduje na pustyni i tuła się przez tę pustynię. E, I kiedy czytałam tę książkę za pierwszym razem, to byłam już w tym stanie, że sama bym dobiła Ciri własnymi rękami, mimo tego, że jest to jedna z moich ulubionych bohaterek. Tak bardzo było to dla mnie nużące i męczące. Kiedy czytałam tę książkę tym razem, ten wątek jakoś po prostu przeszedł i było okej, nie, nie był męczący, więc kwestia podejścia jednak dużo zmienia. Cały tom, można powiedzieć, że takim głównym punktem wydarzeń jest zjazd czarodziejów i jest to dla mnie wydarzenie, które jest świetnie opisane w tej książce i naprawdę bardzo dobrze się bawiłam czytając ten tom. No ale jeśli śledzicie filmy na kanale, to już pewnie wiecie, że ja po prostu jestem psychofanką Wiedźmina, więc myślę, że po prostu nie mogło być inaczej i tę książkę polecam Wam do przeczytania. I ostatnia rzecz, którą mam do pokazania dzisiaj, to jest książka, którą poleciła mi Kinga do przeczytania. I to jest Stuart Turton? Turton? Jestem beznadziejna w czytaniu nazwisk, więc możecie mnie poprawić. Siedem śmierci Evelyn Hardcastle. Książka jest wybitna. Naprawdę jest, jest świetna. To jest kryminał, ale to jest taki kryminał, który jest podsycony um, takim, niektórzy by to nazwali realizmem magicznym, może trochę science fiction. Dla mnie to chyba właśnie jest um, kryminał z szczyptą science fiction. Sam opis mm, jest dość prosty. O jedenastej wieczorem Evelyn Hardcastle zostanie zamordowana. Masz osiem dni i osiem wcieleń. Pozwolimy ci odejść pod warunkiem, że odkryjesz, kto jest zabójcą. Zrozumiano? W takim razie zaczynamy. No i właśnie, nasz główny bohater każdego dnia budzi się w nowym ciele, przy czym wszystkie te jego wcielenia przeżywają ten sam dzień. I ma za zadanie w ciągu tych ośmiu wcieleń odkryć tajemnicę morderstwa Evelyn Hardcastle. Przy czym ta książka jest napisana w tak misterny sposób. Um, intrygi, które się piętrzą. To jak... To jest bardzo misterna układanka. Chyba nie mam po prostu lepszego słowa. Szczegóły, które są bardzo do, do, dopasowane. To, że elementy um, tych wszystkich zagadek, tych intryg po prostu wskakują jak takie puzzle w odpowiednie miejsca. Um, samo rozwiązanie akcji, a w zasadzie podwójne rozwiązanie akcji, może tak to yy, określę. W pewnym momencie ja się domyśliłam, co się stanie, ale było to bardzo blisko samego rozwiązania, ale potem był jeszcze kolejny etap, kolejny jakby poziom yy, tego, jak to było skomplikowane, więc to było coś cudownego. Co z takich poleceń, co można zrobić i niechcący sobie zepsuć lekturę tej książki, to czytać ją z przerwami. Ona jest skomplikowana, wymaga zaangażowania umysłowego od, od nas i dlatego jeśli chcecie ją przeczytać, to proponuję nie rozwlekać tej lektury. Właśnie każdy dzień macie po prostu w formie jakby rozdziałów zaznaczone, kiedy się zaczął kolejny dzień. I każdy dzień ma poświęcone ileś tam rozdziałów. Więc jeśli chcecie zrobić przerwę w lekturze, to proponuję właśnie dokończyć jeden dzień, dopiero zrobić tutaj dzień w książce i dopiero zrobić sobie przerwę. A najlepiej byłoby przeczytać tę książkę, tak myślę, na przestrzeni tygodnia. Dzięki temu się nie pogubicie w nazwiskach, w intrygach, w co która postać już wie, a czego jeszcze nie. No i będziecie mieli po prostu dużo więcej frajdy z lektury tej książki. Co jeszcze mogę o niej powiedzieć, to że sam początek, pierwsze rozdziały tej książki są napisane, powiedziałabym, bardzo prosto. I niektórzy mogą to odebrać jako wadę. Ja uważam jako dość dużą zaletę, bo dzięki temu jest nam się łatwiej odnaleźć w tej dość poplątanej fabule, w dość poplątanym pomyśle i właśnie zanurzyć w ten świat, więc uważam, że to jest całkiem spory plus. Kolejna sprawa to to, że tutaj mamy naprawdę fajnie wykreowanych bohaterów, bo cały czas śledzimy tego naszego głównego bohatera, ale mamy poboczne wątki, to jest pierwsza sprawa i tutaj też dzieje się naprawdę mnóstwo rzeczy, ale też kwestia tego, że ten nasz główny bohater zmienia ciała i de facto poznajemy dwie osoby naraz, czyli tego naszego Aidena, czyli główną postać, ale też jakby gospodarza, że tak to określę, czyli właśnie trochę jakby osobowość ciała, które w tym momencie nosi nasz główny bohater. To, to polecam. I pamiętam, że jak czytałam tą książkę, to w pewnym momencie napisałam właśnie do Kingi: jest grubo. I może to jest bardzo pejoratywne określenie, ale to jest myśl, która mi towarzyszyła podczas czytania tej książki, że jest grubo i jest gęsto. I mam wrażenie, że z każdym kolejnym rozdziałem jest coraz bardziej. E, właśnie w tę stronę. Zaznaczyłam sobie tutaj tylko jeden cytat, który mnie gdzieś bardzo zainspirował. E, chciałam wam go też przeczytać przy okazji. E, nic lepiej niż maska nie odkrywa prawdziwej natury człowieka.
Myślę, że generalnie książka jest bardzo inspirująca. Ja też nie chcę się tutaj aż tak nakręcać, bo jak widzicie, jestem bardzo gdzieś zaaferowana lekturą właśnie tego tomiszcza. Proszę Was, przeczytajcie tę książkę, <laughs> jeśli jeszcze nie mieliście okazji, poszukujecie czegoś, co Was zaangażuje. Jeśli lubicie kryminały, koniecznie, koniecznie sięgnijcie właśnie po tę lekturę. A tymczasem to już wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie krótki i treściwy, bo ostatnio mam jakąś skłonność do rozwlekania treści. No i co? Żegnam się z Wami i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!